Cześć, witam wszystkich.
Ten seconds.
Na początku chciałem serdecznie podziękować za wszystkie nowe suby, za wszystkie pozytywne komentarze, za łapki w górę.
Five seconds to insertion.
To wiele dla mnie znaczy, naprawdę.
Increased surveillance on bombs.
I dzisiaj chciałbym przedstawić skróty na Faveli, ponieważ ktoś poprosił, no to robimy to.
Op four has a defuser.
Ogólnie nie przypadam za tą mapą, pewnie jak wszyscy. No ale dobra, niech będzie. No to gdzie się respią atakujący? Może najpierw to.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Tutaj jest jeden punkt,
Your location has been compromised.
tam jest drugi, trzeci jest tam z tyłu. To może najpierw taka standardowa rzecz, jak skracać boisko. Można na parę sposobów. Można chociażby to otworzyć, tu wybiegać, strzelać do nich.
You will be detected if you remain in this area.
Tutaj samo, którzy nawet wybiegają.
You have entered an enemy-controlled area.
O, już tu.
Leave now. You have been spotted by hostiles.
Tu jest dokładnie
Fall back.
spawn atakujących. Można stąd wybiec, można sobie otworzyć i czekać, aż atakujący przyjdą stąd.
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted.
No takie standardowe rzeczy. E, tutaj można w tej ścianie porobić takie dziurki. O, i czekać, aż przyjdą stamtąd. Co jeszcze? Można stąd, tu sobie to otworzyć. To jest trochę niebezpieczne, bo tutaj jest dach i często będą na nim.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
O, i czekać, aż przyjdą.
You will be detected if you remain in this area.
Strzelać do nich. No tak jak mówiłem, takie standardowe rzeczy raczej tutaj. To jest fajna rzecz. Na początku fazy akcji można otworzyć sobie tę barykadę i wybiec tutaj, rzucić C cztery na prawo od anteny.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
Teraz pokażę, gdzie to ląduje. To ląduje <clears throat> dokładnie tu. Atakujący się tutaj respią, biegną. To się tak zgrywa w czasie, że często dostaną C cztery. Tylko teraz coraz więcej osób o tym wie. W momencie, w momencie wyrzucania.
You will be detected if you remain in this area.
O, tutaj jesteście wykryci, więc atakujący mają czas nawet, żeby się cofnąć tam.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Mam parę klipów z tego, pokażę wam, że to działa. Od czasu do czasu, nie zawsze oczywiście, ale że można tak robić.
Five Seconds left.
A nie.
A jakież to ty masz cele?
Nie, dobra, z tej gówno widać. Biegnę na tą drugą.
Op four drone has located the
A czemu to jest
Jeszcze
biohazard container.
otwarte? Czemu to jest otwarte?
dwóch brakuje.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Ty jesteś.
Zamykam.
Op four has located a bomb. Get ready to engage. You will be detected if you remain in this area. Your location has...
Co jeszcze? Jak skrócić tam?
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Tam jest drabina i atakujący często po niej wchodzą, więc w początku rundy możecie zrobić sobie tutaj dziurę, tak żeby być jak najmniej widoczni i czekać, najlepiej za kogiem, aż wejdą po drabinie. Pokażę, gdzie to jest.
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted.
To jest dokładnie tutaj. Raczej nikt się nie będzie tego spodziewał, bo stąd nawet nie będzie widać tego. O, jak wchodzą. Tu już głowa się odkrywa. Jest jeszcze chwila animacji, nie można nic na to poradzić. O, i jest się odsłoniętym przez ten czas. Nawet jak nie chcecie tego używać na obronie, to zawsze dobrze wiedzieć, że coś takiego istnieje i trzeba sobie to wcześniej zdronować albo iść drugą stroną, bo ciężko coś na to poradzić. No i ostatni punkt, jak idą tą stroną, porespię się tu. Można porobić sobie dziurę tutaj, albo tutaj i na nich czekać. Tylko tutaj będzie słabo widać, ten murek trochę zasłania. No, daleko. Więc albo impaktem, też czwórką shotgunem tutaj dziurę najlepiej zrobić. O, to jest dokładnie ten punkt tutaj. Może bardziej tutaj trzeba zrobić dziurę. No. Myślę, że też mało osób nie się spodziewać, tylko ta dziura nie może być taka duża. To zauważam. No dobra, no to to chyba wszystko z tego, co wiem.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
Jak się podobało, to zostawcie łapki w górę. Nowe suby są zawsze mile widziane też, bo nie wiem, w przyszłości może będę robił więcej takich rzeczy. Na razie odpuszczę spawnkille i nie wiem, skupię się na kamerkach może, to jakbyście chcieli jakieś konkretne mapy, to piszcie w komentarzach.
fifteen seconds left.
No, dzięki za uwagę.
ten seconds.